Proszę Państwa, teraz znów Kabaret K2 i będzie o nietypowym kliencie w galerii handlowej. I tak się składa, że ja pracowałam kiedyś w takiej galerii i mieliśmy takiego gagatka. Wszyscy się zwołaliśmy przed kamery, bo naprawdę gościu był nietypowy. Po prostu, uwaga, wąchał damskie ubrania. I tak, i taka moja rada. Panie, dokładnie pierzcie swoje ubrania po zakupie. Panowie, wąchajcie tam, gdzie nie ma kamer. Zapraszam.
O, dzień dobry. Dzień dobry, witam pana bardzo serdecznie w naszym salonie obuwniczym CCC DDD BBB O O O Z Z Z HWD PSA. <laughs> Ja nazywam się młodszy doradca klienta Dominik Najdek i jestem przeszczęśliwy, że zaszczycił nas pan swoją obecnością w naszym salonie. W czym mogę panu pomóc? <laughs>
Tyłek mnie swędzi od konia, podrap.
Obawiam się, że nie mam kompetencji, ale <laughs> czym mogę panu pomóc tutaj w salonie w naszym?
Proszę pana, chcę pan pomóc, a pan przeszkadza. Przyszedłem, oglądałem buty, pan przyszedł, nie oglądam.
Rozumiem, nie przeszkadzam za...
Gdzie pan lezie?
No powiedział pan, że przeszkadzam, a ja nie chcę przeszkadzać, tak?
No ale to chyba widać, że zmieniłem zdanie.
Aha.
Doświadczony sprzedawca czyta mowę ciała klienta i wie, czego klient chce. Czy pan jest głuchy? Przecież moja mowa ciała krzyczy do pana. Pomocy!
Ja bardzo pana przepraszam, ja tu dopiero drugi dzień pracuję, jeszcze nie miałem szkolenia z języków obcych, wie pan.
A ja w tej galerii handlowej jestem codziennie od 7 lat. Wszyscy sprzedawcy mnie tu znają. Nazywają mnie Klient Eastwood. Wie pan dlaczego?
Bo ma pan krzywe nogi od konia?
Nie od dzieciństwa.
A jeździ pan na dzieciach? To...
Na kucach.
Aha.
Proszę pana, nazywają mnie Klient Eastwood. Bo walczę o sprawiedliwość i prawa klienta w galeriach handlowych.
A rzeczywiście coś koledzy wspominali, że przychodzi tu taki upierdliwy fiut. Coś było takiego.
Być może taki przychodzi, ale dziś jestem tu ja. I udzielę panu lekcji.
Dobrze.
Pan jest sprzedawcą, ja jestem klientem, ja jestem pana panem, proszę pana, pan tu powinien wkoło mnie skakać.
No ale to taka przenośnia jest, to mam skakać naprawdę?
Skacz pan.
No dobrze, no. <laughs> Buty, buty, mamy buty i do tańca, i do huty. Tylko dla konia nie mamy buty, bo koń przecież jest podkuty.
Co to miało być? Upośledzony teletubiś?
O, czyli nie tulimy. <laughs>
Tymi kilkoma skokami obraził pan jednocześnie gejów i niepełnosprawnych.
O, bardzo pana przepraszam. Jednocześnie pana przepraszam.
Przepraszam.
Tak, bardzo.
Bardzo dobrze. A teraz pokazuj mi pan buty.
Oczywiście, ale jakich pan szuka konkretnie?
Patrz mi pan na usta.
Nie mamy jadalnych.
Szukam butów na nogi.
No. O, no to się świetnie składa, bo nam na ręce dzisiaj nie dowieźli, tylko tak konkretnie, jakie to mają być? Czy to mają być buty takie do chodzenia, czy to mają być buty do biegania?
Do leczenia.
A, do leżenia, no to bardzo dobrze, no to buty do trumny mamy tu, proszę.
A, czyli pan sprzedawca życzy mi śmierci.
Proszę bardzo. Tak, oczywiście, nie, oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie. Życzę panu szczęśliwego, zdrowego życia, żeby pan szedł przez życie w naszych butach. Może ja panu coś zaproponuję.
No może pan coś zaproponuje.
O, może inny sklep. <laughs>
Tutaj kupię.
Dobrze, to ja panu... O, to proszę zobaczyć, tu są takie piękne włoskie buty ze skóry.
Z jakiej skóry?
<laughs> Nie wiem, chyba z nioski. <laughs> Taki żart na rozluźnienie.
I rozluźnił się pan?
No, prawie jajo zniosłem. <laughs> Znaczy, no nie wiem z jakiej skóry, no pewnie ze świńskiej, no bo z jakiej?
Aha. Czyli mam wkładać nogę we włoską świnię.
<laughs> Nie. Nie, oczywiście, że nie. Przecież widać, że pan jest polskim patriotą po stroju. To przecież późny łowicz to jest, proszę pana. Znajdziemy panu takie buty z polskiej biało-czerwonej świni, tylko białe i czerwone się na polskiej świni zmieszały i dlatego świnia jest różowa. To...
Człowieku, ja nie chcę wkładać nogi w żadną świnię. Pan obrażasz moje poglądy, to widać na pierwszy rzut oka. Ja jestem wegetarianinem.
Ale nie mamy butów z tofu. <laughs>
Posłuchaj mnie, pajacu, pokaż mi w końcu jakieś buty, tak?
Dobrze.
Ale nie takie, żebym musiał nogę w świnię wkładać. No jak to będzie wyglądało? Pójdę do opery i mi buty zaczną kwiczeć? Ły, ły, ły.
Dobrze, znajdziemy panu takie buty nie ze świni i nie ze krowy, żeby pan czasem w operze doić nie musiał, prawda? To może proszę bardzo spojrzeć, tu są takie piękne z tkaniny za jedyne 263 zł.
Ile? Ludzie! Nie przychodźcie tutaj, w tym sklepie pracuje naciągacz!
Rozumiem, oczywiście tutaj są podobne, za 50.
Biedaka pan ze mnie robisz? Pokaż mi pan te obok.
Te droższe jednak, te za 52.
No. Stać mnie. <laughs>
Dobrze, a jaki rozmiar? Buta, żeby nie było niedomówień.
To tak, lewy 43, a prawy 48. Sąsiad mi po stopie nyską przejechał.
Ma pan jedną stopę 43, drugą 48? <laughs> To pan na śniegu tropu nie zostawia, co? <laughs> Wygląda jakby dwóch jednonogich koło siebie, prawda?
<laughs> Związani koniem. A przepraszam, a ten sąsiad, co panu przejechał nyską po nodze, to nie był czasem sprzedawcą w sklepie, którego pan był stałym klientem?
A tak, pół życia w osiedlowej piekarni robił.
Ale nieszczęśliwy wypadek się wydarzy.
A wie pan, że ten sąsiad specjalnie dla mnie sobie prawo jazdy na nyskę zrobił?
Ja specjalnie dla pana na tira zrobię.
Bardzo dobrze, a teraz lecisz pan. Lewy 43, prawy 48.
Ale ja nie mogę panu sprzedać dwóch butów z różnych pudełek.
Słucham?
No jak pan chce 43 i 8, to musi pan kupić dwie pary i sobie po jednym wyjmnąć i... A później opchnąć na Allegro, to tam wszystko kupią to.
Czy oszuście?
Ja prawdę mówię.
Czy naciągaczu chcesz sobie moim kosztem premię wyrobić?
Ale ja naprawdę...
Kosztem człowieka ciężko doświadczonego przez nyskę wypełnioną czerstwym pieczywem? Rowy kopać, a nie z ludźmi pracować!
Prawdę.
Łajzo jedna! Chcę rozmawiać z twoim kierownikiem!
Ale proszę pana, ja prawdę mówię, ja nic złego nie...
Dzień dobry, dzień dobry, słucham, o co chodzi?
Kogo wy w ogóle zatrudniacie?
Mnie.
Kogo wy w ogóle zatrudniacie? Ten człowiek nie potrafi pracować z klientem!
A tak się składa, że ja wszystko słyszałam i to pan się zachowuje jak zakompleksiony buc. Przyłazisz pan do sklepu, nic pan nie kupujesz, marnujesz nam czas, a my mamy co robić. Więc albo bierzesz buty, albo wypierdzielaj, dupku.
Zaraz, zaraz, pani jest tu kierowniczką?
Nie, sprzątaczką i właśnie cię pozamiatałam.